W dzisiejszym odcinku trollowałem moje młodsze rodzeństwo w Brawl Stars. I jak to wyglądało? Wziąłem moje młodsze rodzeństwo na Discorda, byliśmy w trzech i zaprosiłem potajemnie siedmiu widzów z mojego serwera kidowice kropka p l. Szybsonowi przekazywałem informacje na TeamSpeaku, które ma przekazać widzom na Discordzie, a ja rozmawiałem cały czas na Discordzie z niczego nieświadomym rodzeństwem. Dzięki temu widzowie wykonywali moje jakby rozkazy i byliśmy w stanie trollować idealnie rodzeństwo. Oglądajcie do końca, bo był moment, w którym przez przypadek to się wszystko wydało. Przekaż widzom, że na lewo na mapę, na lewo na mapę do góry lecimy.
Dobra.
Dobra, Wera, Szymek, lecimy chyba z tematem, co? Lecimy, lecimy.
No człowieku, ale stresik.
Ja przed chwilą zdobyłam super skina i teraz każdego rozwalę.
Ej, gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Chodźcie ze mną z prawej strony, steamujmy się na widzów.
Ja jestem... Nie, bo ty mnie zabiło, nie, widzowie, ja
Ej, Szymon, ty zabiłeś miseczkę!
O, jedna, mam, mam Power Cube'a!
Co ty zrobiłeś, ty?
Mam Power Cube'a!
Pa, nie, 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 czekajcie, gdzie wy jest?
Nie, ja już ginę.
Uuu, kolejny.
Ja chcę was zobaczyć. O, jest Wera, siema Wera! Dobra, nie zabijaj mnie, Wera!
Patrz, ej, słuchaj, nie zabijaj mnie na chwilę. Patrz, jaki skin przed chwilą dropłam.
No fajny skin, fajny, ale chodź, robimy sojusza, chodź, bo ja ci muszę coś pokazać. Ej, nie atakuj mnie! Nie atakuj, nie atakuj, chodź, chodź, chodź.
Aaaa!
Ale jestem dobry, ale jestem dobry.
Dobra, czekaj, zbieram percubesy.
Ej, Pickers tam zabija, normalnie trzech zabił. Dobra, Wera, chodź ze mną, chodź, muszę ci coś pokazać, chodź, chodź, chodź.
Dobra, czekaj, tylko zbieram percubesy.
No to potem se pozbierasz, chodź, bo to jest ważna sprawa. Chodź, chodź.
I czemu każdy jest po lewej stronie mapy? Ja jestem już całą mapę obkrążyłem.
Jak po lewej stronie mapy, co?
Gdzie, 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 o, Dawid!
Nie, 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 nie zabijaj mnie, czekaj! Czekaj, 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 chodź, sprawdzimy coś, chodź.
Dobra, łatwy bez, nie zabiję cię spokojnie, gdzie?
Czekaj, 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 no ale nie atakuj mnie, nie atakuj mnie, dobra, no we, we, weź się ogarnij, nie?
My mamy sojusz.
Czekaj, bo chodź, bo ja tu nikogo...
No Vera, no nie bij mnie!
Ej!
Czekaj.
Pa, patrz co tu jest, ej, patrz co tu jest!
No nie bij mnie!
Patrz, patrz, wszyscy tu są!
Ja już trzech, ja już trzech wyeliminowałem.
Ej, co jest?
Ej, dobra, robimy walkę, my na, my na widzów, no, dawajcie, bijemy, bijemy!
Aaaa!
Dawajcie, chrońcie honor drużyny!
Jo, jak dobrze nam idzie!
Chrońcie honor drużyny, dawaj! Dawaj, Szymon, dawaj! Uda ci się!
No nie! Ja nie! O nie!
Dawaj, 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 rób, rób, rób!
Dawaj!
Uda ci się!
Dawaj, Picker! Jest, dawaj!
Tylko jeden strzał, dawaj! Dobra, masz tylko do
Dawaj!
Jaki stres!
załatwienia Shelly, dawaj! No nie wierzę w ciebie, co?
Dawaj!
Jest!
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 Wygrałem!
Rodzeństwo drużyna, dobrze, dobrze, perfekcyjnie! Dobra, to się przekaż teraz widzom, żeby fokusowali totalnie Pickersa. Cały czas mają fokusować Pickersa, nieważne co się będzie działo.
Dobra.
Halo, Wera, Szymek, dawajcie, dawajcie, gotowy! Jeszcze jedna
No my
No ja już
osoba musi dać
jesteśmy już.
jestem gotowa.
gotowy, jakiś legendarny, jakiś legendarny.
Tylko legendarny.
Dobra, lecimy, dobra.
O, dawajcie.
Dawajcie, dobra, Szymek, ja idę, gdzie, gdzie jesteś, Szymon, gdzie jesteś, Szymon? Z którego, z którego jest...
W lewym dolnym rogu mapy.
Lewy dolny róg mapy, okej, dobra, dobra, okej, dobra. To ja jestem ciekaw, jak ci tam pójdzie, dobra, ja sobie tutaj pójdę normalnie. Okej, tu mam, widzę, że jakiś widzów, dobra. O, oni mnie nie atakują, oni są tu przy, przyjaźni, przyjaźni niektórzy.
Taka śliska.
Dobra, elegancko, elegancko. Ja tutaj, ja tutaj sobie idę, ja sobie tutaj z jakimś kolegą sobie już...
Zabiję ją.
Ja mam pojedynek jakiś.
Legendarny?
Jaki masz pojedynek, ty się bijesz, Pickers? A gdzie ty jesteś, gdzie jesteś?
No, jakąś maszyną. Na, no, no, dolny, dolny róg mapy.
Dolny róg mapy, dobra, to ja ci idę pomóc, idę ci pomóc, Pickers, ty nie możesz przegrać. A widzę, z brzoskwineczką się bijesz, tak? Dobra, okej, dobra, dobra, dobra.
No.
Daj, to się przekaż, żeby
Dobra, to pomogę ci.
Dobra, mamy sojusz, Vera, mamy sojusz.
fokus Pickersa jest na prawo na dole. Dawaj, wszyscy na niego fokus.
Rodzeństwo, o, Dejwo też.
Dobra, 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 dawaj. Uważaj, Szymon, ja ci pomagam, ja ci pomagam, pomagam ci, Szymek.
Dobra, idę od sojuszu, ja zbieram.
Pomagam ci, pomagam ci. No dobra, dobra, dobra.
A, dobrze, Dejwo.
Uważaj, uważaj, bo na ciebie Michał leci, ty! Oni się wzięli, Pickers!
Ej, tutaj są widzowie obok i mnie
Dobra,
O!
zabijają.
czekaj. Dobra, dobra, udało ci się, udało ci się to ogarnąć, dobra. O, uważaj!
Oj, to ja.
Uważaj, Pickers!
Ej, on ma siedem power cube'ów!
O, lecą na ciebie, nie!
No nie!
Załatwili cię! Ej, im lizak ma do osiem tych power cubesów, trzeba uważać!
Zginęłam!
Wera, zginęłaś, co? O nie, dobra, to musimy do...
Matusia mnie zabiła.
Musimy normalnie dokończyć tą gierkę i widzowie nie wiedzą, gdzie ja jestem, dobra.
Nie, I ma, I malak.
Ja kampię, ja kampię. Nie! Wejdą mi tu, nie! Załatwią mnie, no nie mogę! Ej, dobra, nie spodziewałem się tego
A Szymon żyje, czy nie żyje?
Ja, ja nie żyję.
totalnie. dziesięć power cubesów ma typ?
dziesięć perk.
Przecież na to się nie da nic zrobić.
No i po grze.
A, nie.
Dobra, to się przekazuj widzom teraz, że maksymalnie niech się chowają, niech się w ogóle nie pokazują. Mają być totalnie ukryci w krzakach, żeby rodzeństwo nie wiedziało, gdzie w ogóle jakie przeciwnicy są.
Dobra, dobra.
Wera, Wera, Szymek, Szymek, słyszymy mnie? Halo, Wera, Szymek.
Tak, słyszymy. Do, Wera, daj gotowość.
Jazda, odpalajcie! Teamujemy się w trzech, ale słuchajcie, dawaj Wera, Szymek, robimy challenge na widzów, że nie możemy wejść do krzaka. Dawajcie, robimy challenge'a.
Nie możemy być.
Nie można wejść do krzaka.
Dobra.
Wera, Szymek, robimy challenge. Zobaczymy, czy wygramy tak z widzami.
Ale że...
Nie możesz wejść do krzaka, dobra, lecimy.
Ale mogę bić w krzaki.
Możesz, ale nie możesz wejść do krzaka. Nie, albo nawet nie możesz bić do krzaków.
Tutaj...
Po co bić do krzaków? Przecież tam nikogo nie będzie.
Banana postaw.
Totalnie, cho chodźcie na środek do mnie.
Wiem, wiem.
Ja jestem na środku, gdzie wy jesteście?
Dobra, idziemy.
Bo ja tutaj, ja sobie tutaj na spokojnie zbieram cubesy moim panem P, o osiem A.
No już na środku też. O!
Nie zabijaj mnie, dawaj, steamujemy się, Pickers.
O.
Steamujemy się, bo tu jest pełno przeciwników.
Wera też, Wera też.
Teamuję z wami.
Ej, dobra, wy widzieliście w ogóle kiedykolwiek kogoś tutaj? Bo ja nie widziałem nikogo w tej gierce.
Ja widziałem tylko...
Ja tutaj widzę teraz po prawo, ktoś umarł.
Ktoś umarł, no, ktoś umarł faktycznie, ale ja, ty. Czemu jest tak pusto? Dobra, dobra, dobra. Pamiętaj, Pickers, nie można do krzaków wchodzić, ej!
O, dobra, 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 sorry, nie zapomniałem.
No, nie możesz wchodzić do krzaków, to jest challenge na tą grę, nie można...
Ej, Dawid, pokazać ci, że mam cheaty, patrz.
To jest mój power.
Pokaż, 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 pokaż. Ej, co jest? Pickers, coś ty zrobił! Skąd ty wiedziałeś, że ktoś tam będzie?
No mam cheaty.
Jak ty to odkryłeś? Ty masz cheaty.
Patrz, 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 Wera, nie rób nic, patrz, mam cheaty.
O, pokaż, pokaż. Ja! Jaki kozak w ogóle, co jest?
O nie, zabiłem Dave'a!
Sorry.
Ale zabili mnie, no właśnie! Jak ty mnie chroniłeś, brachu? Przecież miałeś być ze mną w teamie.
Dawaj go, dawaj go,
No Wera, co ty robisz?
Ej, Wera ma osiem power cubesów!
dawaj go!
Wera kieruje, dawaj Wera!
Wera, jaki sabotaż, pa, i weszła do krzaka.
Ej, ale ty nie, nie umiesz, Wera, nikogo na mapie znaleźć, ty, przecież tu nikogo nie ma. Ej, to szczur, niech oni się totalnie chowają, niech się chowają jak najbardziej, żeby nie mogła Werka ich znaleźć, niech się chowają.
Dobra, ja już teraz mogę.
Dobra,
Okej, okej.
Halo.
dobra, o, ty nie macie, Wera, co ty robisz?
Halo, Dawid.
Przecież ty nie umiesz nikogo znaleźć.
Czekaj, bo ci coś zacina, weź coś powiedz.
No jak mnie zacina, halo? A, a, bo mi czasem mikrofon może wyłączać, ale to jest...
Ja mam trzynaście power cube'ów!
Wera to jeszcze przegra, nie?
Ale ty, Wera, ty zginiesz od, od smoły zaraz, bo ty nie umiesz nikogo znaleźć. Co?
Jak to nie umiem? Tu ktoś będzie.
Co ty robisz, Wera? Ty przegrasz, ty zaraz spłoniesz. Bo...
Ale gdzie oni? O dobra, tu jest jakiś typo.
Dobra, masz jednego, masz... Ja, tam są wszyscy, Wera!
Ty!
Załatwią cię! Załatwią cię, nie! Nie, dobra, Wera ma solówę.
Wera tego nie wygra.
Nie, no wygra, no to jest niemożliwe, żeby nie wygrała. Pa, jak się Wera bawi, patrz jak się bawi. Dobra, no.
Dobra, na, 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 na.
Dobrze.
Dobra, Wera jest za dobra, Wera jest O P.
Znowu my wygraliśmy.
Dobra, to ścior, przekaż teraz widzom, że teamujemy się dosłownie ze mną. Ja chcę lecieć z siedmioma widzami. Zbiórka, lewy górny róg mapy, lewy górny róg mapy.
Dobra.
O, dobra, dobra, macie? Szymek, Wera, o dobra, odpaliło wam, dobra.
Mamy, mamy, startujemy!
Dawajcie na prawą stronę mapy, dawajcie na prawą stronę mapy teraz idziemy, ja tam do was przyjdę zaraz.
A teraz się też teamujemy, czy już nie?
Tak, teamujemy się, teamujemy się w trójkę, ja zaraz do was przyjdę. Ja zaraz do was przyjdę, ja, bo mnie zrespiło, z lewej, z lewej strony mapy mnie zrespiło, z lewej strony mapy mnie zrespiło.
Brawo, brawo.
Nie, no nie, najgorzej.
Ale dobra, dobra, dobra.
O nie, ile tu widzów.
Ja zaraz do was dojdę, ja zaraz do was dojdę, ja tylko po prostu...
Ale czekaj,
Ja już się klepię, ja już się klepię.
Jak się klepiesz? Pięknie, no to nie, uciekajcie, nie, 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 nie walczcie w ogóle. Lepiej nie ryzykujcie z żadną walką. Ja tutaj, ja tutaj na razie, ja tutaj ten.
ale ile macie już power cube'ów, bo ja mam już dziesięć.
Co? Ja mam zero.
Ja, jak, jak dziesięć? Ej, dobra, Pickers, Pickers, bo ten.
siedem.
O.
Chodź na chwilę do, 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 do lewo, do, na, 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 na.
Czekaj, bo ja ginę!
Jak giniesz?
No i zginąłem!
Nie! Nie, dlaczego?
Zostałem oblężony przez widzów.
Ej, dobra, widzę, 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 widzę. Ile... Co jest w ogóle? Dobra, dobra, dobra.
Ale rzeź.
Dobra, niech teraz widzowie lecą ze mną i idziemy na werkę, idziemy na werkę, idziemy na werkę.
Ile was jest w tym krzaku? Wera, lewy górny róg mapy, idź tam i tam strzelaj.
Kaj!
Lewy górny róg.
Dobra, dobra, nie, albo nie. Czekamy, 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 to się, czekamy, niech czekają w krzaku, niech wszyscy czekają w krzaku na werkę.
Chwila, Dawid, halo!
Halo, Wera, halo, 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 Wera.
No halo, gdzie ty jesteś?
Dobra, dobra, dobra.
Wera, lewy górny, lewy górny róg mapy.
No my jesteśmy... Jaki lewy górny róg?
Tak, bo ja, ja zbieram power cube'y.
Jaki lewy górny róg? Niech idą za mną, niech widzowie idą za mną, niech cały czas za mną chodzą do krzaków.
Tam jest z dziesięć osób.
Ej, bo ile masz power cube'ów?
Jak, jak dziesięć osób, jak nigdzie...
Tam nikt nie ma power cube'ów, Wera, leć tam. No lewo, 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 lewo.
Ja, ja nie mam...
W tym krzaku na lewo.
Ej, ty masz czternaście power cube'ów?
Na dole, na dole, w tym krzaku.
piętnaście.
Dawać ją, dawać!
Strzelaj, strzelaj.
Dawać ją!
No ale...
Dawać, atakować! No nie, ona, nie, jak ona to wygra! Jest!
Nie.
Dobrze, dobrze, Wera załatwiona, nie mogę. Wera, jak ty nie pokonałaś z piętnastoma power cube'ami? Co ty w ogóle zrobiłaś?
Siedem, a byłam sama na osiem osób. To jak to się stało? Czemu ci widzowie się nie zabijają?
No, jak nie, jak nie, jak byłaś sama na osiem osób, jak normalnie przecież tam z Szymonem się nawalałaś na innych.
Byłam sama na... Pickers to zginął na samym początku.
Dobra, to ścior, przekaż widzom, że teraz wszyscy lecimy na dół, znowu robimy to samo. Wszyscy za mną do krzaka i czekamy na widzów. Nie, nie, znaczy na, na rodzeństwo. Nie bijemy w ogóle. Nie bijemy totalnie siebie nawzajem.
Dobra. A jak, a jak już będą, będzie rodzeństwo, to mają lać ich?
To od razu atakujemy, ale jak podejdą mega blisko.
Dobra.
Ej, halo, słyszycie mnie, Wera, Szymek? Bo ja mam jakieś coś z netem.
Halo, no tak, tak, słyszymy.
Dobra, git, petarda.
Nie.
<clears throat> Dobra, dawajcie do góry, dawajcie do góry, na samą górę.
Cały czas.
Ale totalnie na górę, bo mnie zrespiło teraz idealnie. Mnie zrespiło idealnie na,
Dobra.
Ale to może ty chodź do nas, a nie my do ciebie, co?
na ten, na górę. Eee, no nie, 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 wy, wy lecie, wy lecie ten.
O nie, czekaj, bo już ktoś idzie na mnie.
Ale ty, Wera, nie miałaś zbierać per cubesów, tylko ty miałaś iść na górę!
No, ja się też w bombie.
No idę.
I pół!
No jak idziesz, jak stoisz?
Jedna eliminacja.
Nieprawda.
No jak nieprawda?
Dobra, bo ja się tutaj biję.
Ała! No co ty, co ty robisz? Co ty robisz? Wera, zostaw mnie! Wera, nie to daj! Pickers, nie atakuj mnie!
<laughs>
Dobra, co wy robicie? Dobra, Wera, muszę się załatwić. Dobra, musiałem załatwić swojego klona. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, Wera, robimy sojusz.
Dobra.
E, dobra.
Sojusz na całą inną, na całą ten. Ale nie strzelaj we mnie, no!
No jak, Wera, co ty zrobiłaś?
Boże, jaki sabotaż, nie?
Ej, dobra, to szczerze, gdzie są widzowie? Bo ja ich w ogóle nie widzę. Oni są na dole, na lewo?
Na, na dół, na dół, na środku są.
Na dole, na środku, dobra, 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 to idę do nich, niech mnie nie atakują. Dobra, Wera, czekaj. A, gdzie ty, gdzie ty? Aha, ty tam jesteś, dobra, ale Wera, czemu ty się atakujesz w ogóle? Dobra, ty ogarnęłaś, dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Okej, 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 okej.
Dobra.
Osiem osób zostało.
Ej!
Nie, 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 oni o.
Zostałem sabotowany!
Towane, czyli miałeś z kimś ten?
Micha ma bana!
Miałeś z kimś sojusz?
Zabiła mnie! Nie, nie miałem Vera, nie no jak miałem sojusz mieć? No przecież nie miałem, nie mogę mieć sojusza. Dobra, niech zmienią pozycję, niech idą gdzieś się skampić na Werkę i niech ją zabiją w całym teamie.
Ej, dobra, ja na każdej, jestem na każdej grze, gra chyba królem tej gry, mam zawsze najwięcej power cube'ów, nie wiem o co.
Tak, bo chodzisz i po prostu zbierasz te cuby.
Vera, ale ty wiesz w ogóle gdzie są widzowie jacykolwiek? W ogóle...
Nie wiem, ale zbieram power cube'y, to jest najważniejsze.
No to, no to możesz zbierać, możesz zbierać, bo...
Tu są.
Ale leci na ciebie armia!
Co jest? No co jest?
Armia! Ja!
Czemu wszyscy idą na mnie?
Jaka armia wleciała na ciebie, przecież tam było z piętnaście typa!
Czemu? Ale czemu wszyscy idą na mnie?
Ale dostałaś teraz, nie? To było dobre. Tościor, przekaż widzom, żeby czekali teraz wszyscy w środku na jednym krzaku. Totalnie w jednym krzaku na środku.
Dobra, dobra.
My tam przyjdziemy. Dobra, Vera, Szymek, teraz już na sto procent teamujemy się.
No halo.
Teraz powiedzcie mi swoją pozycję dokładną.
No no ale ty znowu zabijesz. Te twoi widzowie to nie wiem, idą od razu.
Nie, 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 teraz zresetowałem, są w ogóle inne osoby. E, ja jestem z prawej strony na mapie. Unikajmy w ogóle środka, czekaj, chodźcie z prawej strony. Vera, dawaj, z prawej strony na mapie jestem, przejdź tutaj jakoś do mnie.
Ja lecę, lecę, lecę.
Unikajcie walki, bo w
Dobra, no idę.
Ile osób jest w środku?
teamie będziemy mieli łatwiej, dawajcie. Z prawej strony, dobra, jest Banana Beast, tu jestem, nie bij.
Tutaj jest.
Spoko luz.
Dobra, gitara.
No bije mnie ktoś.
No Vera, cho...
No i zginęłam.
No Vera, no jak mogłaś zginąć?
No bo ja przechodziłam i...
Dobra, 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 spokojnie, ja jestem z Pickersem. Pickers, teamujemy się na luzie. Tościor, przekaż, przekaż widzom, żeby dalej czekali w tym krzaku na środku.
Dave, bo nie chcę się martwić, ale tam raczej nikogo nie będzie.
Dobra, okej, spokojnie, Pickers, spokojnie, szukamy, szukamy, szukamy.
Okej, okej.
Zbieraj Power Cubesy.
Ej, nie, dobra, dobra, ja umarłam i widzę coś, bo jak się umrze, to można patrzeć na kogoś, i ale ja się nie odzywam.
Co? Ale co niby widzi, ale co? Przecież ja chodzę z Pickersem teraz.
Powiem, powiem ci po rundzie.
Co mi powiesz? No przecież normalnie gramy.
Ej, gdzie oni są?
Czekaj, czekaj, Pickers, no czekaj, chodź ze mną. Osiem osób jest jeszcze, gdzie są wszyscy Pickersy? Czekaj, ja tu...
O, widziałem spray!
Widziałeś sprawę? To idź tam, to idź spróbuj.
Ale się, ale się szykuje rzeź.
Niech go zabiją, niech go zabiją jak podejdzie, niech go zabiją, niech podejdzie.
Ale się szykuje rzeź.
Czyli wszyscy tutaj na
Aaaa!
Nie!
środku.
Dobra!
Ale rzeź!
Żyjesz, brachu, żyjesz, brachu! Dawaj!
Ale rzeź!
Wygrałem!
Dawid wygrał.
Vera, co ty niby chciałaś powiedzieć? Co ty miałeś za problem?
To, że wszyscy widzowie automatycznie poszli do jednego krzaka na środek.
Ale jak poszli do jednego krzaka, jak oni nie mogli być w jednym krzaku?
Ale chyba ich widziałeś, przecież teraz się na nich biłeś. Ja, coś mi tutaj śmierdzi.
Przecież my normalnie tutaj gramy, ja nie wiem, o co ci chodzi. Dobra, gramy lasta, koniec.
Tak, tak.
Tościor, przekaż teraz widzą, że gramy totalnie normalną grę. Niech nie robią nic podejrzanego. Totalnie normalna gra. Totalnie jak najnormalniejsza gra, żeby zmylić rodzeństwo.
Dobra, dobra.
Jest teraz ten, dobra.
Tak, teraz zabijcie Werę i Szymona.
Nie, bez teamowania, bez teamowania. Norm...
Dobra, teraz wiesz co ja ci powiem, ja gram sama na siebie i zobaczymy.
No i git, no i dobra.
Może jak
No i gramy totalnie normalną gierkę.
Nie bierę się.
Tak jakby się normalnie grało. Tak jakbyśmy tu normalnie sobie śmigali w Brawl Stars. No i...
Wera, no nie ze mną, nie ze mną!
A, dobra, sorry, sorry.
No i patrz, daj we mnie strzelasz.
No bo ja mam autoatak.
No to nie daję już ataku, bo mnie, bo mnie zabijesz.
A, dobra.
A, co już?
O, siema Vera, siema.
Ej, sorry, sorry.
Wera!
Siema, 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 widzę was, elo.
Dawaj go, dawaj, Dawid, nie, sorry, sorry.
No Vera, przestań we mnie strzelać, celuj tym, a nie we mnie.
<laughs> Nie, nie atakujcie mnie!
Dawaj Dawida, dawaj
A!
Oj, dostajecie, dostajecie.
Dawida!
O nie, wygraliście!
Vera, nie we mnie!
Dobra, idę z wami. Ej, nie atakujcie mnie, zróbmy teama, zróbmy teama.
Patrz, i Vera daje we mnie strzela, nie?
No Vera!
No bo on ma płakać.
No Vera, jaki ham!
No nie strzelaj we mnie!
No bo, no, no bo co ty sama pewnie strzelasz?
Dobra, już nie strzelam.
Dobra, dawaj miseczkę, no, no.
Vera to jest zagrożenie dla ten, nie? Bo ona nawet nie do kogo strzela.
Dobra, dobra, dobra. Vera, nie atakuj mnie!
S S S, S S S.
Vera, bo dostaniesz, bo dostaniesz. Dobra. Jaka ciężka...
Są moje power cube.
No nie! Nie! Vera, jak mnie oszukałaś! No co ty zrobiłaś w ogóle? To miała być normalna gra!
Dobrze, Vera! Teraz jeszcze...
Ej, do...
Nie no, nie we mnie! Przestań autoatakować, no co ty robisz?
Jaka Vera, co ty zrobiłaś? Patrz, jeszcze to przegrała, nie mogę, Vera!
Nie!
Jakim ty jesteś nubem, nie? Dobra, to jest niesamowite.
No nie.